Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów wspierających na Suppi, na YouTube. Dzisiaj kolejny odcinek Toyota Verso. Jaki silnik wybrać? Tutaj polecam silniki benzynowe 1.6, 1.8 Valvematic. Obydwa te silniki nadają się do instalacji gazowej, są dosyć bezawaryjne. Rozrząd na łańcuchu. Warto zwrócić tylko uwagę, czy nie ma błędów, jakichś problemów z Valvematikiem właśnie podczas diagnostyki komputerowej. Także silniki dosyć bezawaryjne. Co do diesli, były to silniki 2.0, D4D, 2.2, D4D i silnik BMW 1.6 D4D. Ja bym powiedział, że raczej z silników diesla tutaj w Toyocie Verso bym specjalnie nie polecał, bo te auta mają problemy ogólnie. Spalanie oleju, uszczelki pod głowicą EGR, wtryskiwacze turbo, filtr cząstek stałych dodane od danego roku, rocznika. Tutaj raczej te silniki mają takie same opinie, takie sobie opinie jest głównie też ze względu na kolosalne przebiegi w tych autach z silnikami diesla też w tym modelu. Także silniki benzynowe 1.6, 1.8 Valvematic to będzie dobry wybór w Toyocie Verso. Pozdrawiam, do usłyszenia następnego odcinka. Subskrybujcie kanał Autokrytyk.